Dzień dobry wieczór, ja jestem GEming, a to jest szybka synchronizacja. Pyk, pyk. Dobra, okej, możemy zaczynać. Godzina dwudziesta. Pro-, Project Zomboid. Kontynuujemy przygodę. Więc tak, na samym początku chciałem wystartować z dobrymi naprawdę informacjami, czyli pięć łapek w górę w pierwszym odcinku, więc super, cieszę się naprawdę. Yy, dziękuję za to. Yy, to jest naprawdę motywacja mnie trafiła, że napisałem, dobijmy te pięć łapek w górę, no i jest, zawaliście, okej, nawet sześć do, w tej chwili, jak sprawdzałem sobie, yy, więc jest fajnie. Dziękuję za jakikolwiek odzew yy, pod, w komentarzach, pomijając oczywiście moich znajomych. I robi się nudno, dobra, bo tutaj trochę sporo stałem, yy, próbując sobie skonfigurować wszystkie programy do nagrywania. Yy, synchro, synchro robiłem po to, yy, bo kiedy odszumiałem sobie dźwięk, yy, bo nie, inaczej. Dź-, ogólnie yy, nagrywałem dźwięk razem z grą, głos razem z grą nagrywałem i kiedy to chciałem, yy, póź-, później w programie to wydrę-, wyodrębniałem, wkładałem to do Audacity i kiedy to odszumiałem, to szum, który towarzyszy nam będąc w domu albo na dworze, został tak jakby eliminowany i to brzmiało, jakby to był mój oddech i były takie trochę niestworzone dźwięki. To można się tego dosłyszeć w poprzednim, yy, w poprzednich dwóch odcinkach. I dlatego zacząłem od-, nagrywać po prostu osobno. I myślę, że to będzie po prostu lepsze wyjście. I tak, rozmyślałem sobie, bo patrzyłem na mapę, tak wam powiem. I z tego domu nie ma nigdzie. Wszędzie jest po prostu daleko. Nieopodal są po prostu takie pojedyncze domki, które m-, nam się nie przydadzą praktycznie. Może tylko po to, żeby znaleźć jakieś chipsy i konserwy. Ale jeżeli chodzi o jakieś większe budowle z większą ilością zombie, jakieś, y, magazyny czy coś w tym stylu, no to trochę kiepsko wam powiem, że z tej, z tego domku wędrować, więc dlatego myślę sobie, że przejdziemy jeszcze kawałek drogi i wró-, wrócę do, po prostu do mojego starego miesz-, miejsca zamieszkania, gdzie po prostu to jest chyba najlepszy dom w grze, tak wam muszę powiedzieć, więc tam się chyba przeniesiemy, więc dobra. Sprawdzimy jeszcze na szybko teren, co tu się dzieje. Czy nie mamy jakichś gości. Ej, dobra, tak w ogóle yy, niepokoi mnie to, że moja postać się praktycznie nie męczy. Jest dwudziesta druga, ona powinna być już chyba zmęczona. Przynajmniej tak zawsze było, dlatego wezmę sobie tabletki nasenne i po prostu mogę spać już? Mogę spać, ale yy, wezmę tablety nasenne i po prostu sprawdzę sobie, Wziął już? I dobra. I jestem po prostu ciekaw, czy zachce mi się... <laughs> Heh, czyli dobra. Działa, działa. Yy, system spania, system zmęczenia działa, więc dobra, wszystko w normie. Napełnimy butelkę wody. I pójdziemy spać. Śpi. Dobra. dziesięć godzin. Za dziesięć godzin będzie dziesiąta, tak? Czy nie? Nie, za dziesięć godzin będzie siódma chyba. No dobra, śpimy dziesięć godzin i wyruszymy sobie. Okej, wypas. Już nie jesteśmy zmęczeni. ósma czterdzieści, dobra, okej, o jedną godzinę się tam pomyliłem, bo na szybko strasznie myślałem. Yy, więc tak. Sprawa jest taka, że zgarniamy najpotrzebniejsze itemy, czyli... Yy, ale szybko po prostu. Butelka majonezu niepotrzebna nam, butelka nie, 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 chipsy na pewno do plecaka. Bieramy. Yy, co tu można wziąć jeszcze? Yy, puszki. Puszki pobieramy, z pewnością. Przydadzą się. Napój. Pusz, kukurydza. Yy, kotel przypalony to nie. Masło orzechowe. Dobra. Yy, co tu mamy? Otwierasz do konserw. Ja chyba mam przy sobie już jeden, tak? Yy, oczywiście, że nie. Nie, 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 dobra, no to otwierać pobieramy. Zapałki może jedno, ale pe- pewnie byśmy znaleźli, ale dobra. Butelka wody to przyda się, jak nam odetną już wszystko. Ehm, uh, uh. Gdzie tu półeczki są? Są puste jakieś. Dobra, półki z książkami. Książki. Pobieramy tylko e, te, z których się możemy czegoś nauczyć. Tu już nie zmieścimy. Aha, myślałem, że już też nie. Dobra. Toaleta, to w toalecie nic nie ma. A stąd pobieramy tylko tabletki nasenne, bo się mogą przydać. I zawijamy stąd. Do widzenia. I teraz tylko na szybko sprawdzę drogę. Wejdę na mapę, sprawdzę drogę, którędy moglibyśmy pójść. Czyli będziemy musieli się po prostu wrócić i... Tak jak wtedy, tylko że po prostu... Yy, bardziej na tą. Na południe, bo tu jest chyba jak na ukos to jest południe, mi się wydaje. Tak przynajmniej było, bo wyżej jest farma północna. Tak w ogóle zatrzymam tu. Żeby mi czas nie leciał, więc pójdziemy. Pokazał wam, pokazałbym wam tą mapę, ale nie chcę mi się trochę bawić w sceny na O B S-ie, bo e, czuję, że gdybym coś zaczął robić, to bym to zwalił i by nagrywanie się w ogóle zatrzymało, więc e, to by było tylko utrudnienie. No to nie, no dobra, trafimy. Idziemy po prostu w dół, jest dziewiąta dwadzieścia. E, jedziemy.
Wędrujemy. Ciekawe, czy postać się zmęczy tym razem. Okej, póki co cicho. Mam wrażenie, że miałem jeszcze coś mówić, ale mniejsza z tym. Aha! E, tak czy siak, ja myślałem w pierwszym odcinku, że mnie właśnie zombie ten y, ukąsił, y, zadrapał, ale jeszcze nigdy mnie po prostu przez moją długość gry, bo tam grałem naprawdę sporo, to jeszcze nigdy mnie nie spotkało coś takiego, żebym się zadrapał poprzez przechodzenie przez rozbite okno, więc tu taki tam szczegół. Dzięki za zwrócenie uwagi. <laughs> Mm. Okej, tutaj byliśmy. O, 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 o. Dobra, dobra. Panowie już są. Okej, skoro mamy dom tutaj, to zajrzymy sobie do środka. Nie byliśmy tu, bo tej półki nie pamiętam. Więc sobie przejrzymy. Torba foliowa, czekolada. Czekoladę pobieramy. Puszki. Nóż kuchenny. O... Te puszki brać, nie brać, nie wiem. Nie, dobra, biorę. Trochę przeładowany jest koleś, ale to chyba póki co awokado. Na razie to nam nie będzie jakoś znacznie to oddziaływać na nas. Dobra, to pobieramy. Nasionka. I więcej rzeczy już nie będę mógł wziąć. I tak o jedną puszkę za dużo wziąłem, więc puszkę kukurydzy wyjmę. Łoty! Stąd, stąd muszę coś wyjąć. Puszkę kukurydzy. A do plecaka jedną wezmę. Dobra. Sprawdzimy jeszcze tutaj. W toalecie może jakieś nie ma nic. No. I tutaj. Buty, gwoździe. O, to w ogóle jakie te mają. Pudełka. Czyli wychodzimy. Dziękujemy za wizytę. Okej, tam jest grupa i tam jest grupa. No dobra, no to zajrzymy. Chociaż, no nie wiem. Ja po prostu teraz twardo nie, nie, przecho- nie przechodzę przez żadne domki, tylko twardo y, lecę w, przed siebie. Co to za pieseł? Szczeka gdzieś. Waruj. Po prostu twardo lecę mm, do tego domu, o którym mowa. Zobaczycie, o co mi chodzi. Okej. Przyciskiem ja sobie przechodzimy. I chyba, chyba tędy. Dobra, nie chcę się już sprawdzać mapy, więc zas- zasuwam po, po prostu na czuja. I mam nadzieję, że trafię. Okej, tu mamy jakiegoś pojedynczego zombie, to sobie go za... Dwóch. To może zawalczy... Trzech. To możemy sobie zawalczyć.
Dobra, ten stoi, nie widzi nas. Idiota. O! A to ona, to idiotka, dobra. Uj, nie trafiłem. Dobra, piękne punche lecą. Gleba. Perfekt. I tego jeszcze tak. Oj! Mapę wszedłem niechcący. Nową kartę otworzyłem. <laughs> Bo mi kursor wyleciał. <laughs> To mogłoby być ostro. Okej, nic tam nie było ciekawego. O! Dzień dobry. Czego pan szuka? <gasps> Nie było mnie tam. Ej, dobra, nie, sprawdzę mapę. Jestem gdzieś mniej więcej tu. Eee, I tak naprawdę to... Aha. Aha, dobra. To wiem, gdzie jestem. Tutaj, jak tędy przejdę, to wejdę na takie ławeczki. Okej, no to idziemy. W ogóle sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Okej, już się przestraszyłem. A tu? A również. Więc dobra, ja już wszystko wiem. Tylko musimy się przecisnąć przez te krzuny. I dobra, jest ścieżka. I tu wyjdziemy na takie pewne ławeczki. Tak? Tak, dobra. Więc co będziemy musieli iść pomiędzy tymi domkami. Tutaj może być sporo zombie, bo to jest yy, dosyć spore osiedle w sumie. Takich domeczków letniskowych, nie wiem jak je nazwać. W sumie to są kempingowe? Nie wiem, naprawdę. Ja nie, ja nie Ameryka. Okej, tam mamy pani, panie i panowie, tam są. To pójdziemy tędy. W ogóle jak jest ze zdrowiem naszym? Zabandażowany. Już się nie brudzi, więc wypas. To mamy dwa punkty doświadczenia do rozdania, których na razie nie możemy niestety rozdać, ale z pewien czas jak będziemy sobie, jak będziemy się skradać i cicho chodzić, to nam się to wszystko yy, rozwinie oraz oczywiście sprintować, ale to na razie jeszcze nie. Jeszcze nie było okazji, żeby tak naprawdę yy, uciekać przed zombiakami, więc na, na razie możemy pobiec, bo nie widać w okolicy. Znaczy teraz dopiero widać. Okej, to, to jest jakieś małżeństwo. Pan, y, pan Andrzej i pani Zuzanna. Dzień dobry.
Oj, najwidoczniej się nie kochali, bo Andrzej w ogóle nie reaguje. Ale niestety Andrzej, ty też musisz dostać w pysk, więc... Do widzenia! Kurde, jak zwykle... Aha, tu widzę czas, ile nagrywam, to, to zawaliście. Bo zawsze zapominam sobie zerknąć na zegarek i sprawdzić, ile po prostu już nagrywam. Okej, więc zasuwamy sobie tędy, tu mamy jednego pana, mam nadzieję, że... że tam nie ma nikogo więcej, bo sobie go z chęcią dam mu w pysk. Siema. Leży. Nie wiem, którędy przejść. Tamtędy czy tędy? Tędy, dobra, pójdę. O. Okej, wypas to są tylko dwa zombiaki. Kojarzę tą okolicę, kiedyś się to chyba bojałem. Oj! Myślałem, że on na glebę już poszedł. No gin, ile ja muszę w ciebie wywalić. Co ty robisz? Ile ja muszę w ude- uderzeń wywalić w takiego zombiaka? Nóż do masła, <laughs> heh. Zresztą to, to może być po prostu spowodowane tym, że e, kij używam tylko w jednej łapie, a nie oburącz, więc... Logiczne, logiczne. Dobra, szybki luk na mapę. Gdzie jestem? Dobra. Ta. Serio? Ło! To ja za daleko zaszedłem już. Ale szybko. Dobra, idziemy. Myślałem, że nam ta podróż trochę dłużej zej-, zejdzie, nie? Dlatego... A no tak, ty, dobra. Jej, teraz wszystko jest otwarte. Kiedyś ten składzik był zamknięty, trzeba było rozwalać go siekierą. O, to może się przydać. Pudełko spinaczy, młotek. Młotek na... Młotki się przydadzą, ale to później ja zacznę zbierać sobie, to zapalę. Niech będzie. Nie wolno na prądzie oszczędzać, bo za dwa tygodnie, a tak dokładnie za dwanaście dni i tak go odetną, więc... Yy, fuck off. <laughs> Tych zombiaków. No dobra, zdzielimy je sobie, żeby mieć po prostu czystą okolicę. Tak czy siak, jak e, pobijemy wszystkich zombiaków w jednej okolicy, to one nam się nie będą po prostu respić, tak wam powiem. Po prostu zdzielimy wszystkie zombiaki i ta okolica będzie czysta, yy, okolica będzie czysta, dopóki nie przyjdą na jakimś evencie, ale to się w sumie rzadko zdarza, żeby oni przeszli po prostu e, taki kawał drogi, bo raz uderzy, e, raz z północy będzie jakiś strzał, a raz z południa, więc to różnie bywa. A rzadko jest tak, że... O, ten nas zobaczył, dobra. Rzadko jest po prostu tak, że raz strzał będzie z, z południa i później jeszcze raz z południa, czy tam z północy, wiecie o co chodzi. No giń!
Ale pała, ile trzeba było uderzyć. W ogóle nie wiem, czy się wdawać w tą bójkę tutaj, bo ich jest tu sporo. Bo ja tak naprawdę nie wiem ile... Nie, po co to włączam? Mój kij baseballowy jeszcze, jeszcze trzyma, ale mam coś na zapas, żeby się bić. Chyba młotkiem. Tak? Nie, nie mam młotka. Wyłożyłem go. Nie wziąłem stamtąd. A dobra, mniejsza z tym, jest tam młotek. Ej, nie, to dobra, przejdziemy im za plecami chyba. Ten nas nie zobaczy, bo idiot, jest idiotą i puka w szybę. O kurde, ile, ile ich tu jest. Ej, nie, nie dobra, na razie easy. E, to przy sklepie może być sporo. Chwila. Okej, sprawdzamy, ile nagrywam. Um, dobra, tych sobie... Oni są we trójkę tutaj, to tych sobie możemy zdzielić. To są panie, najwidoczniej blachary jakieś pod śmietnikiem. O, jest i pan! No ale się, co ty się bujasz w pakerce? Eee, zadrapanie. Eee, w krocie mnie ugryzł. Co ty, jaja lubisz? Eee, nieciekawy wam powiem. Kurde. Czuję się jak noob, który mówi, że dużo grał, a, a normalnie y, jak, wygląda, jakby był nowicjuszem po prostu. Świetnie. No idź stąd już. W pysk zarobisz. Ej, wkurzyłem się, dobra. Zombie zadrapał mnie, więc zadrapanie niekoniecznie może prowadzić do śmierci, ale przeważnie to jest zombifikacja, więc e, ja się postaram może jakoś odkażać tą ranę. A jeżeli już będzie wszystko pójdzie na straty, to po prostu, jeżeli będzie gorączka, no to już popij wodą, więc... Mm. <laughs> No i dobra. Co ja zjem sobie chipsy. Oj, normalnie masakra, dobra. Na razie nic się nie dzieje. W sumie to pójdę, teraz wezmę, wyjmę apteczkę. Mam tą apteczkę? Mam apteczkę, dobra. A bo ja chyba tutaj nie schowałem jednej tej butelki, waciki.
Bezrękawnik i to była chyba butelka gdzieś, pamiętam, albo i nie. Nie no, dobra. Okej, to ja na razie bez żadnej walki spróbuję dojść do tego domu, bo on to jest ten dom. I na szczęście jest tu w miarę czysto. I mam nadzieję, że w środku też jest czysto, więc... Puk, puk. Młotek, śrubokręt, ło, panie, idealnie. Super. Dobra, teraz sprawdzam, czy nie ma niczego w domu naszym. Okej. Eksperckie stawianie pułapek? Chyba może stawianie pułapek dla ekspertów. Huh. Dobra, zasuwamy zasłony. Okej, jeżeli... Jeżeli nie będę miał ża- żadnej gorączki ani niczego, to będę farciarzem. A tak na razie to będę próbował się... Ta lodówka jest przepiękna. Stek, kotlet. Epic. Dobra. Czyli od razu z góry wsadzam tutaj... Po prostu ja się w tej chwili chyba wypakuję i nic nie będę po prostu do siebie wsadzał. Ja po prostu już tutaj z pamięci będę wiedział, co gdzie pochować, bo już, no jak mówiłem, żyłem sobie tutaj miesiąc praktycznie, więc wypas. Klucze bym sobie dorobił. Aha, dobra, czy to... Czy przejrzymy chatę, czy nie ma tu zombie dalej. Mamy darmowe zasłony, więc perfekt. Yy, co to jeszcze jedna, jedna, ta jest, okej, nic, pusto. Słuchawki, <laughs> videogame, C D player, ło, to my ustawieni, jesteśmy najlepsze rzeczy w jednym miejscu. Kibel czysty. Łojacie. Martwa mysz, mysz, mysz. To się nie przyda, otwieracz, drut, kawa, masło. O, pięknie po prostu. Czuję się po prostu jak u siebie. Whisky. Wiem. Whisky wypijemy jak uda, po, po dobrej podróży po prostu wypijemy sobie whisky. To będzie coś fajnego. O, niestety na razie nie mogę grać, bo nagrywam, więc sorry. Zapraszają mnie do gry w Countera. Okej, zajrzymy jeszcze za chatę. Czy tu nikogo nie... czegoś niepokojącego przypadkiem nie ma. Okej, tylko te dwa zombiaki tam są. Więc dobra, sprawdzimy tutaj. Jeden, to ciebie zdzielimy. W sumie powinienem unikać... Ło, <laughs> jak na glebę poleciał. W sumie powinienem... Brudny bandaż. Eee... Nie! Nie! Dobra. Skroczę. A tam niech będzie zabandażowany sobie, to z czasem zniknie. I teraz zabandażuj, kroczę. Dobra.
Lecimy się w tym odcinku jeszcze wypakujemy i na tym zakończymy w sumie. Dobra, w sumie powinienem chyba unikać walki. Czemu to tak się zbugował? Trawa, halo? Co się dzieje tu z tą trawą? Ale dobra, mniejsza to. Teraz ee, martwię się nad czym innym, więc dobra, do, do lodówy wsadzamy po prostu wszystko. Czekolada, chipsy, puszka ziemniaków, ee, butelkę wody na razie, z plecaka chipsy, masło, kotlet, czekolada, puszki, napój, puszka, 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 puszka. Okej. Tabletki. Tabletki zawsze gdzieś tutaj w tym trzymałem. Różne tableteczki. Mm, apteczkę do toalety może wsadzę, jeżeli tam jest. Tak, była, była tutaj. Jest półeczka. Więc tu wsadzimy apteczkę. Ręcznik. Mm, tabletki nasenne jeszcze tu muszę pójść. Dobra, na razie nie będę zamykał drzwi, bo się cały czas tutaj wracam. Tabletki nasenne. E, nasiona. Nasiona zawsze tu chowałem. Dobra, to jest puste, więc tu schowamy nasionka. Yy, książki. Oj, gdzie ja poszedłem? Tu. Książki schowamy sobie w to miejsce. Mam jeszcze jakieś? Nie mam. O, brudny bandaż. Otwieracz do konserw, to on jest w sumie niepotrzebny, bo już jeden mamy. Ale co mi tam. Gdzie jest ten otwieracz? Tu jest otwieracz, więc schowamy tutaj jeszcze. Dobra, będzie jako dwa. Popcorn błyskawiczne, puszka ziemniaków. To pobieram to. I wszystko przekładam po prostu do lodówki. Czekolada. Popcorn, ziemnioki. Coś jeszcze? Chwila, coś tu chyba jeszcze widzę, tylko nie mogę się dojrzeć. Nie, dobra, wszystko. Eee, tutaj. Kawa, masło. Tak, po prostu jedzenie do jedzenia, żeby mi się później to nie mieszało. Jak będę, jak, jak kawa, to wiem, że to jest do spożywania, no to do lodówki wsadziłem. To się nic nie stanie, jak to wsadzę do lodówki, więc yy, łychi, łychy, łyski. Mm, jeszcze jedna kawa. Płatki. Whisky. O, mamy dwie butelki, więc szampańsko. Mm, pyk. Whisky. Zapałki. To zapałki gdzie wsadzę? Tu wsadzę zapałki.
Jestem kozakiem. Patrzę, z jakiej odległości otwieram drzwi. Dobra. Więc teraz y, szybko sobie... Co tu się dzieje? Brudny bandaż. No bandażujemy sobie cały czas. Dobra, póki nie będzie infekcji, sobie bandażujemy to. Eee, spróbujemy sobie przy okazji... Dobra, apteczką musimy zadziałać. Ten worek to na razie możemy e, po prostu... Wo- worek. Przestań używać. A pójdę po apteczkę, więc... Albo dobra, to będzie w następnym odcinku, więc w tej chwili dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podoba. Zapraszam na następny odcinek jutro o dwudziestej. Dobijmy dziesięć łapek w górę, kolejna bariera, więc żegnam się z wami i do zobaczenia. Cześć!